Polska dżungla, czyli lasy łęgowe, które zazwyczaj porastają dno dolin rzecznych. Głównie tutaj złożona, kiedyś były łęgi jesionowo-olszowe, teraz głównie są olszowe. Czasami się znajduje jeszcze jakiś mały, bardziej podmokły teren, bo one oczywiście okresowo są zalewane, ale tylko i wyłącznie okresowo, ale taki bardziej trwale zabagniony teren, który się składa z takich kęp i dolinek zalanych wodą. No to jest oczywiście ols. Tam też króluje olcha. Tutaj mamy łęg porzeczkowy. Dlaczego porzeczkowy? I dlaczego porzeczka? Porzeczka akurat kwitnie. Czy to jest czarna porzeczka? Tak, to jest czarna porzeczka. Kiedyś, nie wiem jak teraz, ale kiedyś była pod częściową ochroną. No po prostu obrzydliwie pachnie i to dlatego, że obrzydliwie. No czarną porzeczką pachnie. Chyba ona. Chyba żeby czerwona miała. Dlaczego porzeczka? Bo rosły te krzewy po rzece. Stąd polska nazwa porzeczka. Po rzece. Szło się po rzece i się widziało porzeczki. Tak jak tutaj widzicie. I porzeczki kiedyś naturalnie właśnie występowały w lasach łęgowych. Tu jeszcze mamy też jadalny nasz szparag, czyli inaczej lianę. Ta liana, o, widać jak się spina i spina się korzystając z podpór ubiegłorocznych. Czasami gniazdo można znaleźć w takiej gęstwinie. Bez czarny też jest element, też nasz rodzimy gatunek. No i niestety tutaj pewnie ktoś robił staw, narzucił takiego nakładu i już wchodzą gatunki, które lubią dużo azotu. W bagnie też jest dużo azotu, no ale tu jest nagle uwolniony, więc jest przytulia czepna. Jaka paskudna. Nie przepadam za przytulią czepną. No i następny gatunek azotolubny to jest pokrzywa. No, w łęgu też jest. Tyle, że w takim naturalnym troszkę mniej niż tutaj przy takich przetworzonym, znaczy przekształconym przez człowieka miejscu. O, tam ktoś sobie zrobił stawik. A tutaj jeszcze mamy dziczyznę. I bardzo fajnie.